Gram w Robloxa. Nikt nie ogląda, chyba nie ogląda. Może zaraz ob... Lena, ja z tobą dołącz... No, gram. Lena.
Co?
Ja z tobą gram. O co tam, o co tam chodzi?
Okej.
A jakby co, to ja nagrywam na YouTube'a. I teraz możesz być akurat na YouTubie.
Tam musisz, musisz patrzeć, co ty masz. Ja mam lawa grupę. I ty masz?
Yy, ale co mam?
Ja mam lawy, lawa grupę i ty masz?
Yy, ja mam P, U, L, A, P, K, A, Polka, Pula, Pulka, Z, A, W, A. Ja mam chyba też ogień. Ale co ty masz?
Lawa grupę.
Ja chyba... Nie, ja mam N, I, E, Z, W, Y, K, Ł, A, Y. Niezwykły. Co to jest ten niezwykły? Ej, Alena, A, T, P, U, Ł, A, P, K, A, pułapka Z, L, A, W, O, pułapka z lawą to jest to?
Nie.
Bo ja chyba to ma... Nie, ja mam chyba lawę. O maj...
O jest.
Lena, widzę cię. Hej, Lena, jestem za tobą.
Cześć.
Ej, ty masz to samo co ja, Lena. Nie, ja jestem za moją kuzynką. Ja też mam Lena lawę. Nie mam... O! Eee! Chcę być za moją kuzynką.
Jej!
Jej, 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 jej! Jupi, jupi, dyskoteka! Polska beka!
A ja teraz coś piszę.
Dyskoteka Polska decha. Dyskoteka Polska.
Jej!
Nie. Dyskoteka Polska.
To tam chodź.
Ale oni mnie wyprzedzili. A ja nie mam kasy. Ja Robuxów nie wydam swoich. No a...
Ale tam na dole są tak pieniędzy.
Wiem, ale ja to biorę i jakoś nie do... mogę dotrzeć. Co to jest? Wirus mi... Nie chcę wirusa na komputerze.
Nie wiem.
Miałem ich już zbytnio za dużo.
Jestem starsza od ciebie. Lena! Jeszcze raz jak to zrobisz, to po prostu nie wiem, co zrobię. Cały komputer za, za okno ląduje.
Ej!
I kupuję dwa razy więcej kasy. O, mam miliony prawie.
Ej!
Teraz mnie nie wyprzedzisz. Eee! Wydałem za to robuxy. <laughs>
Ej! Ja tutaj jestem, koleżanko. Ej!
Ej, jestem blisko końca. A co jest na końcu?
Ej!
Lena.
No.
Co jest na końcu?
Ja jestem tutaj. Cześć.
Lena! Baw się...
Idź stąd.
Ty babo, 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 babo! Piglin z Minecrafta ukatrup ją w prawdziwym życiu.
Ej, Natan, tam jest zombie.
Gdzie? No widziałem go już dawno temu. Z Minecrafta się setnie, Lena?
Ej. Idź stąd.
Ej, Lena, jesteśmy razem z żywiołem ognia. Trochę pod to potrwa, jak oni będą się tak wypselać. No to babo, nie wypselaj mojej kuzynki.
Ej, hej.
A ty chcesz w ryj? Koleżanko, nieznajoma? Teraz tu jest moja... Nie chcę, żeby mnie wystrzeliła. No bzydula jedna, która wygląda jak kawałek mniej więcej.
Hej.
<laughs> Lena!
Ej, idź stąd. Ja byłam tam. Zostaw.
Lena, patrz gdzie ja jestem.
Lena, widzisz, gdzie jestem?
Tak. Poczekaj, ja piszę teraz halo.
Ale to po polsku? Bo po polsku to nikt nie zrozumie.
Halo.
Co? Ja, mama... Co?
Drzwi na klatce, niech dziadek zajdzie mi otworzy.
Dziadek! Se- Już idę.
Dziadek niech idzie.
Dziadek!
No.
Otwórz drzwi na klatce. Już mama jestem dobra, pa!
O.
Ura!
Najtańsze baterie były po dwanaście złotych, a siebie zakupów są po pięć. Cała wielka paczka.
Ten się mało nie zesra, kurwa, za tobą.
Słucham? Mój kochany. Mój głodny.
Ja na żarcie czeka, kurwa.
Tak jest, tak.
Tak, czeka na frajera, kiedy żarcie przyniesie. I patrzy się, a już przyjechała, kurwa, to popierdala. Mówię, kurwa, co ty pojebany jesteś? Już patrzy się okna, co chwilę. Kiedy frajerka przyjedzie. No tak.
Majka, jest tam.
Tam jesteś.
A jest tam Lena?
Ej, Natan, ty masz to samo, co ja mam.
Ale co mama?
Lewej grupy.
Wiem właśnie.
I'm so sorry.
Misio, masz. Chcesz?
Tak.
I co, z kim grasz? Z Lenką?
No.
No usiądź ładnie. Weź te nóżki tu, o.